Czy widzieliście kiedykolwiek Grimace'a tańczącego makarenę? Nie? No to macie okazję, zobaczcie, jak Grimace tańczy sobie makarenę. Makarena, a. <laughs> Klikajcie teraz łapeczkę w górę, a każda jedna łapeczka w górę to jest jeden taniec więcej. Grimace wam to zaraz pokażę, ale właściwie spokojnie, to nie jest Grimace, tylko to jestem ja. Ja się dzisiaj przebrałam za Grimace i będę tutaj trollować innych właśnie graczy. Zobaczymy, jak na to zareagują. Przygotowałam sobie szejka i będę częstować wszystkich swoim szejkiem. No i w międzyczasie zjadłam sobie też frytki, które wylądowały mi na głowie, ale dobra, już przestanę teraz sobie tańczyć. Teraz już pełna powaga. Idziemy zobaczyć, jak zareagują inni na mnie, bo zobaczcie, jaką ja mam tutaj twarz. Trochę mi głowa prześwituje, ale frytki są na głowie. Jaka straszna tutaj jest mina, jaki język. Może się przestraszą, a może nie. Może będą chcieli napić się szejka? No ciekawe, także oglądajcie do samego końca. <laughs> Patrzcie, jak mi się ciało rusza, ja wyglądam jak taki jakiś ufoludek gruby normalnie. Patrzcie, jakie puszyste ciałko, normalnie jak taki misiu ja biegnę. Tam są inni, widzę, wow, jakie chaty. Ej, ale spróbujemy sobie, zobaczymy, jak Grimace wygląda na deskorolce. Patrzcie! Tylko tutaj na odcinku Grimace jeżdżący na deskorolce. Nie, no nie mogę, jakie to jest śmieszne. Grimace robi tutaj slalom, a on nie umie jeździć. Lewo, prawo, lewo, prawo. No, nieźle. Dobra, to teraz już pełna powaga. Ej, wszyscy sobie zrobili jakieś różowe domki. Wow! Ej, ile ich tutaj wszystkich jest? Dobra, idę najpierw na prawo. Zaczynam od prawej strony. Tutaj mieszka Fanka Patty. Ej, to jest jakaś fanka. A ona nie wie, że to ja. Dobra, ja już teraz wchodzę i sobie do niej zapukam. Zobaczcie, jak ma sobie tutaj w domku. Ding dong! Dzień dobry bardzo, z tej strony Grimace. Czy zamawiała pani szejka? O, dzień dobry, dzień dobry, bardzo proszę, daję tutaj szejka, proszę się napić. Bardzo pyszny. O, patrzcie, jaka ładna dziewczyna, ona sobie pije szejka. Czekam teraz na recenzję. Dobry czy niedobry? <laughs> Ciekawe, czy coś się jej stanie. O, jest Martyna, świetnie. Idziemy do Martyny, ma ładny dom, taki pudrowy róż. Ej, zobaczcie, ta dziewczyna, której dałam się napić. O nie, to zadziałało, mówiłam wam. <laughs> Poszłam sobie teraz w lewo, ale to działa dopiero po czasie, widzicie? Efekt przyszedł szybciej niż się spodziewałam. <laughs> Haha, Patty Smile. Nie, tu nie ma żadnej Patty, to jestem ja. A tak właściwie to jest serwer prywatny, więc widzowie, jeśli chcielibyście być na odcinku, dołączajcie do grupy z Robloxa, będziecie mogli ze mną nagrywać odcinek. No, fanka tutaj już napiła się szejka i padła. Idziemy teraz do Martyny. Dzień dobry, Martyna, a ja sobie wchodzę z buta jak... O, Martyna sobie tutaj jakiś telefon miała. Cześć Martyna, mam dla ciebie szejka, proszę napij się. Miam, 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 no. Jest bardzo dobry, możesz się napić, czekaj. O, wzięła szejka, dobra. Ej, fanka już wstała. <laughs> Fanka już wstała i pije. Okej, zobaczymy, co się stanie z Martyną. Czy wszystko z nią dobrze? Ona sobie pije szejka, nic jej chyba nie jest. Ale wiecie co, to przychodzi po czasie. Zobaczymy, co się dalej z niej wydarzy. Dobra, jest kolejna. Ej, okej, ja wszystkim tu rozdaję. Macie, macie szejki. Od Grimace Shake'a. Takiego szejka nigdzie nie dostaniecie. Także słuchajcie. Dobra, przyszła kolejna jakaś dziewczyna. Dobra, chodźcie tu dziewczyny. Same dziewczyny są na tym Brookhaven. O, tu jest jakaś Nadusia. Wchodzę tutaj do niej. Dam jej. O, dzień dobry. Ej, ja sobie weszłam, zapomniałam zadzwonić. Wszystkim tu rozdaję szejki. Proszę bardzo, dla ciebie. Napij się szejka, jest bardzo pyszny, polecam. Ty patrzcie, ona się czołga. <laughs> Ej, u niej najszybciej to <laughs> o, położyła się. O nie! <laughs> Co się z nią dzieje? Zobaczcie, co się... <laughs> One się przewracają, patrzcie, on normalnie odwala im. Teraz kiwają, tańczą. Co? Ona się boksuje. Patrzcie, co się z nimi dzieje. Ta tutaj upada. Ej, patrzcie, tam się czołga ktoś. Nie wierzę w to. Martyna tu stoi na nią, to jeszcze nie zadziałało. Patrzcie, co oni tu robią. O, tu jest Cyan. Cyan! O nie, to jest moja konkurencja. Pojawił się tutaj Cyan z Rainbow Friends, a ja jestem Grimace Shake, to ja mu dam. Dam mu, dobra. Zobaczymy, czy weźmie, czy mu się coś stanie. Zobaczcie, to jest konfrontacja. Ej, patrzcie, napił się. <laughs> Ej, co mu się dzieje? Zobaczcie, wszystkim odwala od tego. Jeszcze Ninie muszę dać. I Zosi chyba, bo Zosia nie dostała. Ona coś tutaj się za dobrze czuje. Więc ja wszystkim im podaję, a zobaczcie, jak im odwala normalnie. Ja chcę, żeby oni wszyscy tańczyli. Oni piszą hej, oni się ze sobą witają i nie wiedzą. Zobaczcie, jakie to jest zgrupowanie w ogóle dziewczyn. Ej, patrzcie, co ta Nadia tu robi. Ja nie mogę się <laughs> Upadła, spadła na mnie. Cyan. Ej, Cyan. A czy z tobą wszystko w porządku? Bo tak się dziwnie zachowywałeś, ale zobaczcie, to jest dziewczyna Cyan. Ej, biega! Oszalała, oszalała! <laughs> Wszyscy wariują, a ja nie, bo o, patrzcie, ona upadła. Co tu się dzieje? Słuchajcie, ja teraz te wszystkie dziewczyny ze sobą zabiorę i wezmę je sobie może do autobusu fioletowego oczywiście. Wyciągam szkolny autobus, normalnie Grimace będzie kierowcą. Proszę wsiadać, zabieram je wszystkie, bo one teraz już wypiły Grimace Shake'a, więc one już jakby no po prostu są nastawione na mnie. Patrzcie, <laughs> Grimace Shake! Jest, znaczy nie Grimace Shake, tylko Grimace tutaj prowadzi. Zobaczcie, jak on się cieszy. Zostawcie też subika, widzowie, żeby nie ominąć żadnego filmu. Wbijam 400 tysięcy, zostawcie suba. Patrzcie, nie mogą wsiąść. Jadę! Onina usiadła. A Cyjana zabieramy czy nie, widzowie? Jak myślicie, zabieramy go czy nie? Dobra, idziemy tu. N. Co ja mogę z nimi zrobić? Muszę na coś jakiś tutaj w pomysł wpaść, więc zabieram ich. O, zobaczcie, jak oni będą się zachowywać tutaj. Na siłowni. Albo zabiorę ich do kina. Jak oni będą siedzieć? Tam będzie film o Grimace Shake'u. Chodźcie! Zabieram was do kina. Widzicie, Grimace wcale nie jest taki zły. Dał im shake, a patrz, jak ona biegnie. Ona biegnie z rękoma u góry, <laughs> patrzcie.
Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Dobra, idziemy do kina. Ona prowadzi do kina. Szybko, szybko. Wchodzimy. Ale to jest śmieszne, co się dzieje z tymi ludźmi. Patrzcie, Grimace. <laughs> Patrzcie, jak on wywalił se nogi do góry. O nie, patrzcie, jak te dziewczyny siadają. Co jest grane? One nawet nie umieją usiąść. Co ten Cyan, jak on siedzi? Patrzcie na to. A tutaj jakaś Nadia nie może się usadzić w ogóle. O, poszła do góry z ręką u góry ona siedzi. Co jest grane? Patrzcie, jak my siedzimy se elegancko oglądamy film. Zabrałam moich przyjaciół, którzy wypili już szejka, więc muszą być po mojej stronie. Nie mają wyjścia. <laughs> Śmiesznie. Idziemy, ale teraz musimy jeszcze zrobić coś złego. Coś złego, bo teraz robimy same dobre rzeczy. Grimace! O nie! Ktoś tu pisał, że nie wypił szejka. No to masz pecha. Biegniemy sobie do banku, chodźcie. Ja jestem ciekawa, kto wysadzi właśnie teraz bank. Bierzemy bombę i komuś dam tą bombę. Niech ktoś to zrobi. Czekajcie, gdzie tu jest bomba? Gdzie tu jest bomba? Ja nie wiem. O, mam. Ja dam to Cyjanowi, żeby Cyjan to zrobił. Masz, Cyjan, zabieraj. I on musi to... Ej, czekajcie, bo nie tutaj jest bomba, to nie, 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 tego nie wolno. Wchodzimy, bo się już robi ciemno. Patrzcie, jak oni wszyscy wiedzą, co mają robić. Oni po prostu są zaprogramowani, żeby wiedzieć, co robić. Patrzcie, można postawić tu bombę i cyk. I co? Ej, nie można tego... O, otwierają, otwierają, dobra. Jak to zrobić? Otworzyć? O, weszłam tu <laughs> elegancko, weszliśmy wszyscy. I teraz trzeba tutaj to. Dawajcie, Cyjan, zrób to, dam mu bombę, dam mu bombę. No weź to, Cyjan. Ej, on nie chce wziąć ode mnie bomby. Masz to, zabieraj to. O, zrobił to, świetnie. Mamy kasę, kasę. Kasę ukradliśmy szybko, mamy pieniądze, oddawaj mi pieniądze, pieniądze są moje. O, dostałam, dostałam. <laughs> Patrzcie, Rainbow Friends ukradł pieniądze, więc teraz uciekamy tym przejściem w dół. Biegniemy, biegniemy. Gdzie my? Ej, ten Grimace się tu nie mieści. Gdzie my jesteśmy? Jak tu jest ciemno, czekajcie, ja nic nie widzę, dziewczyny, potrzebuję latarki. Latarkę potrzebuję. Ja nie mogę, ale sobie wyszkoliłam tutaj dziewczynę normalnie po tym wypiciu Grimace Shake'a. One wszystkie oszalały, zwariowały. Co to jest za miejsce? Wow, ale tu jest ekstra, zobaczcie. Jak tutaj teraz wyjść stąd? Ciekawe. Idziemy teraz do góry, tu jest jakieś przejście. Jest przejście. Jest przejście. Czy wszyscy nadążają? Idą za mną? Gdzie my wyszliśmy? Na poczcie ja wyszłam? Ej, nieźle. Nie wiedziałam tego, patrzcie. Prawie wszyscy dotarli na miejsce, ale... O, tutaj biegnie <laughs> jakaś dziewczyna. Ej, patrzcie, ktoś mnie wziął na opa. <laughs> Ktoś mnie dał radę udźwignąć. Dlatego ja chciałam sprawdzić na siłowni, ale uciekliśmy już stamtąd, jak się im to wszystko dźwiga. Patrzcie, ona teraz ze mną gdzieś biegnie chyba. Tylko, albo i tylko... Ty ciężki! Ja jestem ciężka, widzicie? Zobaczcie, to... Nie da rady, ja muszę skoczyć, ona nie da rady. Ja nie mogę, ile ja muszę ważyć, co jest? Idziemy zobaczyć też do szkoły, czy oni tutaj uczą kogoś, albo nie wiem, o Grimace? O, English, English! Chodźcie tu, idziemy na lekcję. Grimace zostaje dzisiaj nauczycielem, witamy na lekcji angielskiego. Ja już napiszę Grimace is the best.
Tak? Proszę bardzo, proszę powtórzyć za mną, dzieci. Grimace is the best. Dzisiaj się tego nauczycie. 2 plus 2 <laughs> równa się 2. 22. Nie, no po prostu ten shake. To czekajcie, ja muszę im jeszcze raz dać shake'a, żeby on zaczął działać. Proszę bardzo. Ja znowu rozdaję tutaj shake'i. Proszę, dla ciebie, blondyneczko. Tak jest, dla Lenki jeszcze dam. <laughs> Zobaczymy, czy im mądrość wróci. Okej, wszystkim rozdałam shake'i, proszę bardzo się napić. I... <laughs> Patrzcie, znowu im wróciło to. Ona się rusza. Co jest grane? Patrzcie, ona się... <laughs> Nie mogę z tego, co im się tutaj dzieje. Patrzcie, oni wszyscy upadają od tego Grimace Shake'a. Dobrze, że tutaj nie ma fioletowej plamy nigdzie. Co tu się dzieje? Ja nie mogę. Dobra, to teraz idziemy na lekcję matematyki. Grimace Shake! Grimace Shake, tak jest. Dobra, to chodźcie, teraz musimy trochę poświętować, nie? Ej, patrz, tutaj ktoś leży. I normalnie tak się czołga na leżąco. Nie, no kosmos, to jest kosmos. Chodźcie szybko. Idziemy sobie zrobić imprezę gdzieś tam u góry. Obchodzimy w końcu urodziny Grimace, dlatego że ten shake został wypuszczony w sieci McDonald's z okazji urodzin Grimace'a. Dlatego też zrobimy urodziny. Zapraszam wszystkich na urodziny. Idziemy się bawić. Zobaczcie, co my tu mamy. Musimy jeszcze troszkę udekorować. Otwieramy sobie tutaj, oczywiście. Jedzonko będzie dla każdego. Proszę bardzo, ja tutaj wszystkim ustroję. Tak, tak, proszę bardzo. <laughs> Ładnie ustroiłam. Kamera też trzeba nagrywać. Robimy kamerę. Dobrze. Prezenty mamy. Jeszcze jakieś prezenty by się przydały. Więcej prezentów. Okej, to mi się podoba. O, bałwan. Może bałwan <laughs> jednak nie do końca, ale prezenty mogą być. Ej, co się stało? Czemu tutaj ktoś zmienił? To miało być imprezowe party, halo! Co wy żeście tu zrobili? Party ma być, robimy imprezę. O, tutaj dałam ten. <laughs> Nie ma tego być, no. Wkurzyli mnie teraz. Dobra, ale zrobili restaurację, to oni tutaj o nie, pali się! Nie pali się. Ej, patrzcie, ona się zrobiła fioletowa przez to, że wypiła Grimace Shake'a. O nie, pożar, zobaczcie, co one tu zrobiły. Nie, ja zwariuję z nimi wszystkimi, uciekam stąd, zobaczcie, co jest, one nawet nie ogarnęły, to są moje urodziny, one zepsuły moje urodziny, ale się wkurzyłam teraz, ale się teraz wkurzyłam normalnie, że one zepsuły moje urodziny. Ej, patrzcie, tutaj ktoś jest. Ej, zobaczcie, proszę o pomoc. Czy Grimace Shake powinien komuś pomóc? Myślę, że dam mu szejka po prostu. Masz szejka, chłopie. Napij się szejka, to ci pomoże. Zobaczymy, czy on go weźmie. Ej, nie wziął go.
Weź szejka, no, proszę, to dla ciebie. O, już się uśmiechnął, jak nas zobaczył. Dostał szejka, dostał szejka. Zobaczymy, co się stanie. On prosił mnie o pomoc. I czy wszystko będzie z nim dobrze? Aha. Ej, wszyscy się zrobili nagle fioletowi. Ja nie mogę, ale to działa. Chyba wszystko dobrze. Nie, no nic się z nim nie dzieje, no. On jest jakiś odporny. Kasę dostał. Kasę dostał normalnie. Dobra, idziemy dalej świętować moje urodziny, widzowie. Było mega śmiesznie. Możemy jeszcze sobie potańczyć. O, robimy imprezę na środku tutaj, bo patrzcie, jakie tutaj... O, Patty jest najlepsza, ale to nie jestem ja. To oni nie wiedzą, że to jestem ja. Patrzcie, jak se tańczy. Din, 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 din. Jakie ja tutaj robię piękne tańce, hulańce. Woohoo! Widzowie, pamiętajcie też, żeby wbić na mój Instagram, Facebook, linki macie w opisie. Bądźcie jutro, odcinki są codziennie. Pamiętajcie, do jutra, pa!